Jesteśmy z Damianem Dróżdżem, nowym zawodnikiem Wilków Krosno. Damian, jakie masz oczekiwania od najbliższego sezonu?
Tak naprawdę chcę w najbliższym sezonie po prostu mieć to, żeby jeździć każdy mecz, jeździć stabilnie, jeździć dobrze, jeździć równo i żeby wrócić po prostu do formy, bo ostatni sezon tak naprawdę pokazał, że miałem bardzo mało jazdy, niekoniecznie wynikało to z mojej formy, bo to muszę tutaj szczerze powiedzieć, że to, że tak powiem, nie była moja wina, tak rzadkie występy w zawodach, tylko były to różne inne sytuacje, ale mam nadzieję, że w tym sezonie trafię do takiego klubu, który da mi tą szansę i mam nadzieję, że pokażę z dobrej strony siebie i klub.
Jak się nastawiasz na współpracę z prezesem Leśniakiem? Czy masz jakieś oczekiwania wobec klubu?
Kurczę, tak naprawdę póki co dobrze nam się rozmawia. Jest to na pewno bardzo inteligentny, mądry człowiek, który potrafi ten klub prowadzić i pokazał to w zeszłym sezonie, budując tak stabilny klub, co tak naprawdę patrząc na dzisiejszy żużel nie jest łatwe. I myślę, że dobrze nam się dogaduje i zobaczymy, co czas przyniesie.
A jak twoje przygotowania do nadchodzącego sezonu? Już jest coś w trakcie, czy jednak jeszcze wakacje?
Na razie jeszcze chwilka odpoczynku, a od grudnia zaczynamy mocno trenować na siłowni. I na pewno na sezon będę przygotowany w 100% jak zawsze.
Bardzo ci dziękuję i życzę samych sukcesów w nadchodzącym sezonie.
Również bardzo dziękuję.
Dzięki.